Dobra, my chcieliśmy poboczne questy sobie sieknąć. Zacznijmy od Pieniądze nie śmierdzą, tak się nazywa quest. To jest sobie poszukiwanie.
Bez zachęty to i koń nie ruszy.
Mm, ostatni quest, jaki mieliśmy, to właśnie związany z po-, e, pomnikiem proroka Lebiody. Mieliśmy pomóc w jego budowie i dzięki nam teraz mamy o...
Wiedźmin nie wiedźmin, zapierdalać trzeba.
O, dokładnie. Yy, dzięki nam zbudowali sobie taki oto zajebisty posąg. Można podziwiać. <laughs> Tu krew na pitoku. A, to tylko wtedy dłute, ten, dłutem robiony. Mm.
Ależ mi się ręce trzęsą.
Dobra, pożyczymy sobie łódkę, im nie jest potrzebna. Czy ja mogę tym w ogóle popłynąć?
Fa fi fa ra ra.
Ty, mogę tym popłynąć, o kurna.
Fa.
Zajebiście.
Proroku Lebiodo! Proroku Lebiodo!
Kiedy do Szwecji? Za dwa tygodnie prawdopodobnie.
Obiecuję żyć.
No, naspierdoliłem im z materiałami z budowy. <laughs> Jaki bullshit. Materiały do budowy na łódce. Ja se płynę tą łódką, jak gdyby nigdy nic. No, wysiadaj pan. E, ile mogą kosztować na ten czas? Sporo! Sporo, stary. Ja na szczęście nie muszę się tym przejmować. No wiem przecież, że czekolady przywieźć. Wiem, pamiętam. Wiem, Light, wiem, wiem! Uspokój bestię swoją wewnętrzną. Panie Mietku, królu złoty. Dobra. Idziemy tą skrytkę znaleźć.
O, jakoś zmęczona jestem.
No jakoś tak. Tytym. Tytym. O, skraj skrytkę w kupie gnojówki. Kurna, w gnoju będziemy grzebać? Hmm. No i o, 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 już coś znalazłem, super.
Co za smród.
No, ale pieniądze nie śmierdzą, no. Panie Wiedźmin.